Cześć, witajcie na kanale Czarne Białko. Kontynuujemy karierę Evertonem, to już jest 10. odcinek z tej serii. Oczywiście klasycznie jesteśmy na 10. miejscu, bez zmian. W dzisiejszym odcinku podejmiemy się paru wyzwaniom. Mecz z West Hamem i Manchesterem City u siebie. To wydaje mi się, że obejrzymy ten mecz z widoku taktycznego. Brak powiadomień, wszystko zrobiliśmy, więc przejdźmy do symulacji. Oferta za Beto. Nie wiem, czy go wystawiliśmy przypadkiem nawet na listę transferową. No, to jest zawodnik, który nie spełnia się. No. Nie, wydaje mi się, że możemy z niego zrobić jakieś fajne pieniądze i przeznaczyć je na lepszego napastnika. Więc negocjujmy z Majorką. 8 milionów, spróbujmy tutaj uciąć może 10. Zacznijmy od takiej oferty. Za dużo. 1% <laughs> dużo nie robi. Więc dajmy 9 milionów i w sumie procent, ten jeden. 8, 6. Nie no, zaakceptujmy. Wartość rynkowa 7,5. To będzie dobry deal, jeśli uda nam się go sprzedać za te 8 milionów i 600 tysięcy. Dobra, idziemy dalej. Raporty scoutów, turniej młodzieżowy. West Ham 20. Najgorsza drużyna w Premier League. Tutaj chyba nie ma zmienionego menadżera. Tutaj nie trenuje ich Nuno Espirito Santo, więc też jest dla nich na pewno ciężej. Jordan Pickford odrzucamy, tym bardziej, że do Atletico, no, każdą ofertę od Atletico będziemy odrzucać, jeśli chodzi o Anglików czy jakieś inne kraje, no bo to wiadomo, jaką oni mają politykę w rzeczywistości. To jest drużyna, z którą powinniśmy powalczyć o zwycięstwo. No to jest 20. miejsce, więc powinniśmy na spokojnie wygrać. Powinno nam się udać. Czuję się zdecydowanie lepiej gotowy do gry. Mam nadzieję, że będę mógł. Oczywiście, że będziesz mógł zagrać. Z nią rozważę twoją prośbę. Raporty, nie przeczytane wiadomości, e-mail. Dyregowana rozmowa. Niestety nie zdołałem dojść porozumienia w sprawie. Okej, no ważne, że my tam udało nam się z Majorką dogadać. Transfer, zobaczmy, jakie mamy wytyczne, bo może tutaj by się przydał jeszcze jakiś właśnie napastnik. Lewego obrońcę możemy usunąć, bo mamy dwóch. Prawy obrońca niech zostanie. Jest napastnik. Liam Delap. To jest fajna opcja. Nie wiem, czy on gra tutaj regularnie dla Chelsea. Możemy tutaj zobaczyć statystyki drużyny. Liam Delap, 10 meczy, 1 gol, 1 asysta, średnia 4,4. Nie wiem, w jaki sposób tutaj chyba do 6 jest taka szkolna ocena. No to jeśli to chodzi o takie szkolne oceny, to ma dobrą. To ma naprawdę dobrą ocenę. <clears throat> Okej, przejdźmy do meczu. To jest już 34. kolejka. To już za niedługo jest koniec sezonu. Myślę, że w 11 odcinku zakończymy ten sezon. Albo 12. Skład zostawmy bez zmian. Może Garnera. Dajmy mu odpocząć. Niech Gay zagra. I O'Brien Tarkowski. Obawiałem się. <laughs> No bo na papierze to nie jest drużyna na 20 miejsce. Na pewno w Fifie. Füllkrug z dubletem, Alcaraz z bramką i Bogle. Statystykami przeważaliśmy, ale co z tego, jeśli nam się nie udało wygrać z 20 miejscem, no. Spełniamy te warunki, że mieliśmy mieć to 10. miejsce, ten środek tabeli mamy zapewniony, ale mieliśmy chrapkę na więcej, tak? Jordan Pickford do Como to jest w sumie ciekawa opcja. Zlećmy to. Czemu by nie? Zacznij od kwoty 38, nie sprzedawaj poniżej 30. Jeśli za tyle pieniędzy by nam się udało sprzedać Jordana Pickforda, to spoko. Mamy parę opcji na zastępstwo, mamy paru zawodników, których obserwujemy. Nie zadręczaj się, że ktoś przyjdzie. No, przyszedł już z Sessegnon i walczysz z nim, ale na razie wygrywasz z nim te pojedynki, więc nie wiem, czego dalej się obawiać. Nie będziemy mieć tutaj. Został sprzedany. Został sprzedany Beto do Majorki. No to nas cieszy. Pora tutaj pobudować nowy zespół. W Francji tutaj kogo my szukaliśmy? Bires, możemy go skautować. Też wygląda dobrze. Dodo. Polak, Żelazkowski, nie Syla. Dobra, tutaj nie ma nikogo we Francji. A no tak, no obserwujemy, czy jeszcze 5 dni zostało. Anglia. Czego Muniz? Egeli 19. No to jest fajna opcja. Zobaczmy go. Czy jeszcze ktoś Dragusin? Nie. Kalimuendo, no w sumie tak też. Skautujmy. Ale wiadomo, że my najbardziej byśmy chcieli zobaczyć tutaj Anglików, Brytyjczyków.
Trafford jest fajną opcją oczywiście. No, aktualnie rezerwowy bramkarz, więc myślę, że możemy pomyśleć nad sprowadzeniem go z racji, że minut w Manchesterze City nie zdobędzie za dużo, niestety. Beto odchodzi do Majorki, 8,6 miliona, tam do budżetu transferowego doszło chyba z 6. No, wyciągnęliśmy maksimum z tej oferty. Spadliśmy już na 12 miejsce. Chelsea na 13, strasznie słabo. No fajnie, jakby się nam zdołało utrzymać na tym 10, 11, bo to jest bardzo dobry wynik. James Garner do Manchesteru City ciekawe, ale odrzućmy. Czuję, że Garner jeszcze nam się przyda. Idziemy dalej. Oferta z Alcaraza. No Alcaraz bardzo dobrze gra, więc nie chciałbym go też sprzedawać póki co. Może Dewsbury'ego Halla się pozbędziemy, bo Alcaraz gra lepiej. Grealish wkrótce dobiegnie końca. 11 asyst, no to jest zawodnik, którego nie możemy kupić od razu. A jego wartość wynosi 25 milionów 30 lat. No nie wiem, czy on za rok już będzie u nas. Mimo wszystko dalej. Rych. Gdyby miał 21 lat, 20, to może tak. Ma 23, 75 overalla, no to nie. Chcemy iść do góry. Więc niestety to nie jest zawodnik do naszej ekipy. No i co? Hill Dickinson Stadium, tutaj się widzimy na meczu z Manchesterem City. Drużyna prześwietna, bardzo dobra. Praktycznie każdy jest do obserwacji. Tu mamy jeszcze jakieś opcje. Asystent. Pickford. Nie zdołałem dojść do porozumienia. No, czyli pewnie zostanie z nami jeszcze na kolejny sezon Jordan Pickford. A tutaj chyba nic nie zmieniamy. Tu chyba nic nie zmieniamy. I przejdźmy do widoku taktycznego. Zobaczymy, jak to nam się uda, jak nam pójdzie. No i zaczynamy mecz. Manchester City zmierzy się na Hill Dickinson Stadium z Evertonem. Okej. To jest ta taktyka PSG w stylu, że trzeba wybić piłkę na aut i od razu podejść do pressingu. Nie wiedziałem, że w symulacji w FIFA będzie zastosowanie tego. No, ciekawe. Ciekawe, czy da się jakoś to zastosować do symulacji, czy po prostu tak randomowo to akurat teraz City zagrało, czy tak gra regularnie. Na przykład PSG fajne, jakby faktycznie tak grało, bo takie jest założenie. Albo trenera Luisa Enrique, tak. Teraz te zmiany trenerskie są tutaj możliwe. NDI, wychodzimy z akcją, Garner, Iliman Ndiaye, dribbling i odbierają piłkę.
Obywatele. Haaland wygrywa główkę. Doku. Kovacicia Haaland. Traci piłkę. Tarkowski, znaczy, przepraszam, teraz Dewsbury Hall przy piłce. Podanie do Bogle, trochę niecelne, ale się opłaciło. Ndiaye. Zagra? Nie. Odbiera piłkę John Stones i będzie rzut rożny. Pep Guardiola na ławce trenerskiej. Dewsbury Hall wrzuca. Na Branthwaite'a to jest dobry strzał, ale na Donnarummę za słaby. Niestety za słaby. John Stones przy piłce. Ait Nouri. Ale mają brzydkie te stroje. Manchester City, Erling Haaland. Ależ dobrze wypuścił Jeremiego Doku. On to może zakończyć strzałem, ale chyba będzie szukać podania. No i sam się wyprowadził na aut bramkowy. Pickford zacznie od bramki. Ndiaye. Garner. Dewsbury Hall. Ładnie rozklepane. Barry. Dewsbury Hall. Grealish. James Garner. Rozgrywamy tą piłkę, jesteśmy przy niej. Nie boimy się rozgrywać, ale tutaj zabrakło dokładności w tym podaniu do Barry'ego. Teraz City. Haaland. Przyszedł do Fodena. Nie zdołali go przyjąć. O właśnie, teraz zauważyłem, że Grealish gra. A w Premier League to jest niedozwolone, aby zawodnik, z którego został wypożyczony, zawodnik nie może grać z drużyną, z której jest wypożyczony, więc powinniśmy go zdjąć. Może to zrobimy w sumie. No ale teraz wyprowadza atak Manchester City, Ait Nouri, Jeremy Doku, Haaland. Ależ się zastawił z Branthwaite'em. No mu się podanie Rodri, Doku, ależ rozklepali. I to jest 1-0. Myślę, że to tak dużo nie zmieni, ale no zdejmijmy tego Grealisha, bo się czuję z tym po prostu bardzo źle. Okej. Teraz może... A może to nam pomoże teraz? Zobaczymy. Jeremy Doku z bramką. No, Nathan Ake był tutaj <laughs> kluczowy. Co to jest? Co to jest za kamera? Był kluczowy w wyprowadzeniu tego ataku, ewidentnie. 1-0, 30 minuta. No i próbujemy dalej uciłać chociaż punkt z Manchesterem City. Chociaż widać, że będzie to bardzo ciężko. Foden. O, ależ pracowitością się wykazał Ndiaye w obronie. Mainoo. James Garner. Bogle. Dewsbury Hall. Słe podanie do Ndiaye za lekkie. Bernardo Silva.
Tracą piłkę, znowu wyprowadzamy atak. Barry. Nie ma komu za... Ależ tutaj sztuczki techniczne, ależ się bawi, podanie do Ndiaye, to może być gol. Czemu on podaje do Dyblinga? Słupek, to było praktycznie spojenie. Ależ blisko, ależ wielka szansa dla drużyny Evertonu. Nie rozumiem, czemu Ndiaye jeszcze podawał do Dyblinga, mógł sam oddawać strzał. No ale trudno, gramy dalej. Najlepsza okazja. Barry się wykazał bardzo, bardzo dobrze. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak potrafi. Nie spodziewałem się, że tak potrafi Barry. Nunes, Mateusz Nunes, Foden. Podanie do Bernardo Silva lekkie, ale doszło jakoś to podanie do Portugalczyka. Haaland już traci piłkę, Branthwaite odbiera. Ndiaye wyprowadza atak. Barry. Do Ndiaye ładnie poklepali. Ndiaye wychodzi z atakiem. Odważnie do Mykolenko. Mykolenko cofa jeszcze do Ndiaye. To jest ostatnia akcja w tym meczu, w tej połowie najprawdopodobniej. To jest Barry Hall do Barry'ego. Byle nie stracić. Byle zakończyć to strzałem. No nie zakończymy tego strzałem. Ale trochę pogroziliśmy drużynie z niebieskiej części Manchesteru, ale jest przerwa. I póki co obywatele wygrywają 1-0. A, to jest taki deszcz. Dopasowali się do pogody, bo też pada deszcz, jak widać. Jeremy Doku ładnie się sprezentował, a póki co 1-0. Na razie zmian żadnych nie będziemy robić. Zobaczmy statystyki. 49 posiadania, no wyrównane posiadanie. Strzałów nawet mamy więcej, oczekiwane gole. No ten jeden strzał był kluczowy dla Manchesteru City. Widać, że to była dogodna okazja. No, tak naprawdę bramkarza strzelał z 6-7 metra Jeremy Doku, więc to musiało się zakończyć golem po prostu. Ale gramy dalej. James Garner traci piłkę. Czemu wchodzi w dribbling z trzema zawodnikami? Nawet jednego nie zdołał przedryblować. Bernardo Silva. Doku. Kovacic. Zgrywają w środku pola. Wchodzi im to z łatwością. Kovacic będzie wrzucać. Nie, wycofanie do Ait-Nouriego. Jeremy Doku. Rodri. No rozegrali nas jak chcieli. Nie wiem, czemu w ogóle w środku pola nikogo nie było i nikt nie doskoczył do Rodriego, który praktycznie miał wolne pole i mógł jeszcze nawet sobie podprowadzić tę piłkę, zamówić kawkę i by dalej by miał czas, aby oddać ten groźny strzał, który Pickford po prostu wypluł. Nie wiem, czy on to próbował łapać, mógł to wybić na bok. No niestety tak się nie stało, no i wyszło to pod nogi po prostu Fodena. Nie rozumiem, czemu nikt do niego nie podszedł. Miał za dużo czasu. A i tak oddał <laughs> strzał z pierwszej, więc już w ogóle to przyspieszył i nasza dekoncentracja się skończyła. 2-0 dla Manchesteru City.
No to nam grozi spadkiem już z tego 12 miejsca nawet, na jakieś 14, może 15. Mykolenko. Po skrzydle Mykolenko dalej. Wypuszczenie do Ndiaye, niecelne. City przechwytuje. Doku. Ładny przerzut, super przyjęcie. Ait Nuri. Rodri w środku pola, Kovacic, Bernardo Silva. Świetny mają ten środek pola, bardzo spokojny, bardzo dobry w rozegraniu. Haaland tyłem do bramki, oddaje piłkę Rodriemu, Jeremy Doku, co zrobi? Pojawi się dribbling, Haaland. Myślałem, że jeszcze poda do Kovacicia i wtedy to chyba byłby kolejny gol dla obywateli. Rangel broni? Chwila, chwila, chwila. A no tak, kontuzję ma Pickford w sumie. Zapomniałem o tym, że ma kontuzję faktycznie Rangel broni. Czyli to nie było wyplucie piłki przez Pickforda, on może to złapał albo wybił na bok. To po prostu Rangel. Więc mamy problemy też z tą obroną. Nie powinniśmy dawać przeciwnikom tyle okazji do oddania strzału, bo bramkarz już nie jest aż tak wysokiej klasy jak Pickford. O 10 punktów overalla mniej. Kovacic. Ale zrobił dziwną ruletkę. <laughs> Jeśli to można nazwać ruletką. Jeremy Doku. Zamarkował swoje pójście na skrzydło. Foden. Zejdzie do środka. O, ależ kiw, Mykolenko, ale się tam bawi w środku. Już przy linii końcowej. Doku odda strzał? Nie. Próbuję znaleźć sobie idealną, perfekcyjną okazję tak naprawdę na pustą bramkę. A gdyby może zaryzykowali, oddali strzał, to może już by było 3-0. Haaland. Dobieramy Mykolenko i Iliman Ndiaye. Barry. Dewsbury Hall. Już nie ma dużo przerw w grze, więc nie zrobimy chyba jakichś wielkich zmian. Barry. Iliman Ndiaye. Mógł podać do Dewsbury'ego Halla wcześniej i to mógł być gol. A tak. Przerwa w grze. Wybijają na out, a my zrobimy parę zmian. Wejdzie oczywiście Alcaraz, bo kto inny. Dajmy szansę Beto. Sessegnon i Team. Tak, to są nasze zmiany. Zejdzie Jeremy Doku, wejdzie Marmoush. No, bardzo dobry występ Jeremy'ego Doku. Pokazał swoje umiejętności wchodzenia w dribbling.
Bardzo dużo danych pojedynków 1 na 1. Teraz Iliman Ndiaye. Do Sessegnono, no aż tak szybki nie jest. Boczny obrońca. No wygrywa główkę. Ndiaye. Karas. Beto. Przytrzymuje piłkę, podprowadza. Uff, nawet gdyby to podanie przeszło, to by było niecelne. To by było do nikogo zagranie. To było podanie do środkowego obrońcy Manchesteru City. To było bez sensu. Rodri. Haaland. Bernardo Silva. Marmoush. Dobre zagranie do Haalanda. Do strzału czeka Kovacic. Kovacic bardzo gra tak trochę fałszywy środkowy pomocnik, schodzi dużo na tą lewą stronę. Marmoush. Ait-Nouri będzie wrzucać. Raczej, a może? No za lekkie podanie. Może by coś z tego się udało, ale nie w ten sposób. Barry, Alcaraz. Już powinien wcześniej zagrać do driblinga jako takie wypuszczenie. Gdyby to był Barry, Barry jest szybszy, no niestety to nie jest piłka dla Beto, który woli piłkę do nogi przytrzymać i odegrać, albo odwrócić się i uderzyć. No, takie nadobiegnięcie, no za wolny jest, no to Beto. Marmoush. Strzał Marmoush niebezpiecznie. Mogło się skończyć 3-0, na szczęście tak się nie dzieje. Na szczęście się tak nie dzieje. Kończymy ten mecz, przegrywamy 2-0. No, Rangel zawinił w drugiej bramce, w pierwszej dużo do powiedzenia nie miał. Przegrywamy 2-0 i najprawdopodobniej spadniemy w tabeli jeszcze niżej. Statystyki, no druga połowa już na korzyść Manchesteru City, nie oddaliśmy żadnego strzału, ani aż 4, więc po prostu musiał któryś z tych strzałów zakończyć się bramką.
Just a moment of your time.
Tarkowski nie był dziś zbyt wielkim utrapieniem dla rywali. Czy to przeważyło o niekorzystnym wyniku? Umniejsz wpływowi. Skupiam się tylko na wyniku, resztę zostawiam Wam do oceny. Jak oceni Pan dyspozycję, jaką prezentował dziś Thierno Barry, biorąc pod uwagę fakt, że liczba jego celnych strzałów to 0? To prawda, ale dobrze się prezentował jako taka fałszywa dziewiątka, dużo tworzył okazji, czasem nawet kogoś przedryblował, więc pocieszmy. W inny dzień prawdopodobnie nasz zespół strzelałby o wiele skuteczniej, Barry zasługuje na uznanie za wykonaną pracę. Dewsbury Hall był najlepszy pod względem podań w waszej drużynie. Czy to jakieś pocieszenie, biorąc pod uwagę, że nie udało się wam wygrać meczu? Zmotywujmy Dewsbury'ego Halla. Dziś nie wygraliśmy, <laughs> ale jestem pewien, że Dewsbury Hall jest w stanie tak podawać w każdej kolejce. To prawda.
Thank you for your time.
Wracamy do ośrodka treningowego. Niezadowoleni, spadamy już na 13. pozycję. Chelsea nas wyprzedza. Już do 14 nam daleko. W końcu to jest już... No, zostały nam 3 mecze tylko, moi drodzy, więc niedużo tak naprawdę. Tyler. Bramkarz. Rozgrywający bramkarz, tak to zróbmy. Zobaczmy, ile zostało do momentu, aż wyzdrowieje nasz pierwszy bramkarz. A, chyba on jest zdrowy, no to czekamy po prostu, aż będzie gotowy zagrać. Zobaczmy. Teraz został nam Crystal Palace, Sunderland i kończymy meczem z Tottenhamem. Okej, przesymulujmy ten mecz z Crystal Palace i kolejne mecze. Już zakończymy ten sezon w kolejnym odcinku. Nathan Patterson. Wiem, że mój kontrakt dobiega końca, ale szefie musi wiedzieć, że nie mam pewności, czego przedłużać, ponieważ obecne możliwości gry nie są dla mnie zadowalające. No wiem, wiem. Nowe raporty. Chyba dużo nie wiemy oprócz pana Slimaniego. Tutaj zostało nam 3, 5, 4 dni. BRF zostało nam 8 dni, więc jeszcze sporo czasu. A Slimani aż tak dobry nie jest, ale dodajmy go do listy życzeń. Zawsze taki bramkarz się przyda, w końcu 16 lat zaledwie. Okej, tutaj zobaczmy zarządzanie zespołem. Pickford niech już wróci na ławkę chociaż. I przygotowujmy się do kolejnego meczu z Crystal Palace. U nich 5. miejsce. Bardzo dobra drużyna, zaskoczyli w tym sezonie. A King ma okazję przejść do Piasta Gliwice. I chyba go nie zatrzymujmy w tym kierunku, niech będzie. Rangel będzie naszym najprawdopodobniej drugim bramkarzem, więc pozwólmy odejść Kingowi, jeśli sobie zażyczy. Niech tam już sobie ustala warunki kontraktu z Piastem Gliwice. Poślizg podróży. Problem z transportem na stadion spowodował poważne opóźnienie drużyny. W efekcie niektórzy zawodnicy nie byli odpowiednio przygotowani do meczu. Okej, czyli pewnie im spadnie koncentracja. Coś takiego. No dobra. Bierzemy to pod uwagę. Chyba na papierze mamy lepszy skład. Jeśli wyjdą takim atakiem, no to myślę, że powalczyć możemy z nimi na spokojnie. Nowe raporty. Dużo już wiemy na temat zawodników. Więc zobaczmy. Delap, Muniz, Dixon. Stutter. Oj, lubię tego zawodnika. Wychowanek Chelsea. Magassa. Zobaczmy tego Magassa.
Tara, Conor Bradley, bardzo dobry zawodnik. Kunia, środkowy obrońca, Brazylijczyk. Aha, to tam też byli ci napastnicy, których obserwowaliśmy. To mogliby nam ich pokazać tutaj napastnicy. Kalimuendo, 79 overall, 24 lata. Fajnie wygląda. Czekaj, co? Co ja zrobiłem? Jeszcze raz, jeszcze raz. Napastnicy Kalimuendo dodajemy do listy życzeń. Napastnicy Rodrigo Muniz 76, no nie. I Liam Delap. Nie wiem, czy będziemy mieć taki budżet na niego, ale mimo wszystko obserwujmy tego zawodnika. Pytanie, czy oni nam... A, no dobra, czyli pewnie budżet dopiero będzie w kolejnym sezonie, to nieważne. W takim razie nie przejdźmy do 36. kolejki. No i większość tej średniej koncentracji nie jest na 100% gotowa. Pickford 70. I niech jeszcze usiądzie na ławce. Dajmy szansę Alcarazowi na pewno. Diblingowi również. Glitch znowu usiądzie na ławce. Garner niech odpocznie i wejdzie za niego Iroegbunam. I to tyle. Może niech Patterson jeszcze usiądzie na ławce. Zawsze będzie szansa, że zagra za Bogla. Zobaczmy, jak się zakończy ten mecz. Przegrywamy 2-1. Uche i Hughes. Fajny strzela dla nas. Już? A, okej, czerwona kartka Barry'ego. Dużo to też tłumaczy. Dużo to tłumaczy. Więcej strzałów my, więcej okazji. Ceny średnie. Barry to się nie dziwimy, tak? Kto wszedł z ławki? Patterson właśnie. Alcaraz wszedł. Dewsbury również wszedł. Okej. No dobra, tak kończymy ten odcinek. Średnio nam poszło, bo dwie porażki. Dwie, a nie trzy w sumie. No właśnie, trzy porażki to tragicznie, tragicznie. Dopiero co tak walczyliśmy zacięcie z Liverpoolem, a kończymy teraz na 13. miejscu. No spadamy. Ale może to jest pierwszy sezon, a który za niedługo kończymy. W kolejnym odcinku kończymy karierę. Kończymy sezon pierwszy Evertonem. Więc wyczekujcie. I co? Do zobaczenia. Cześć.